Jest punkt główny zabezpieczający, no nie? Czyli ósemka, ósemka na obu między punktami stanowiskowymi. Jakby między nimi było 3 metry, też lina musi być napięta. To nie jest przepinka. Nie robimy tutaj tego standardowego ucha takiego, żeby stanąć, bo to jest punkt zabezpieczający w razie awarii głównego punktu. Ma nie być udaru, no nie? Także się robi...
Ma amortyzować w razie co, nie?
Znaczy amortyzować tutaj jest jakby... No ma nie być co amortyzować. Aha, i od razu, żebyście mieli wizualnie to ogarnięte. Staramy się robić ósemki z jak najciaśniejszymi uszkami, bo ono i tak się naciągnie. A jak sobie pozwolicie na jakieś takie rozbudowane uszko, to później po prostu ciężko się będzie lążem dopiąć, bo ciężko się będzie lążem dopiąć, bo ten węzeł będzie po prostu... I nawet jak zrobicie najmniejsze uszko, tu jak się złapie dłonią, to ma wam troszeczkę wystawać. Tak jakby powiedzmy pół centymetra może za mało jest. Dokręcamy karabinek i tutaj to jest druga ósemka. Widzicie, jak najmniejsze łóżko, po obciążeniu ono się tak trochę naciągnie i będzie ok. A druga ósemka też staramy się z jak najmniejszym. Nie za ciasno, żeby ten punkt główny przy obciążaniu ta lina go nie ciągła, no nie? Ona musi być luźna, jak będzie obciążany ten węzeł, ale tu nie może być tego za dużo, bo to są dwa punkty stanowiska, główne i zabezpieczające. I to jest taki podstawowy sposób, przy tam trawersach czy tych. Bardzo często w jaskiniach tego karabinka się nie liczy, bo my mamy batinoksy, to są okrągłe, my tą linę wwiązujemy w ten punkt. Po co nosić karabinek, no nie? Jak to wiązanie jakby niespecjalnie nam przedłuża robotę. Ale Tomek, do ciebie, bo ty nie byłeś na wykładzie. Bardzo często w jaskiniach...
Ja byłem.
Przepraszam, Patryk.
Ale to ja.
Coś tam, coś.
Potem będzie w spisie Tomek nie był na wykładzie. <laughs> I będziesz musiał jeszcze raz zrobić.
Bo w jaskiniach bardzo często nie mamy ściany jak na skałach, tylko mamy dwie ściany, no nie? A chcemy jechać po środku.
No.
No to bardzo często się, wiesz, punkty osadza jeden tu, jeden tu, robi się fałkę i masz linę dzięki temu po środku. Tu akurat jakby nie mamy tak obite, żebym miał drugi punkt, czy mamy?
Możemy udać, że jest coś.
Wiesz co, jakbym miał jakiś mostek skalny, to moglibyśmy nawet bardzo udać, ale... Jakąś taśmę z mostkiem.
Tutaj jest takie coś, że co trochę małe, ale...
A nie, dobra. I...
Taśmy są.
Akurat dobry sposób, żeby... I na tym, jak są punkty dość blisko siebie, a chcesz mimo wszystko fałkę zastosować, najszybszym, najfajniejszym patentem są uszy zająca. Czyli węzeł, gdzie motasz go jakby na kształt ósemki i teraz zamiast tą końcówkę wpleść, no nie, to wplatasz ten luz.
No wiem. W robocie często stosuję także.
W czym? Aha, w robocie.
W pracy.
Uszy zająca?
No.
Ciekawe. Ja tam.
Lenistwo bardziej niż.
No, spoko. Przy układaniu uszu zająca warto zwrócić uwagę, że ten zwój, który łączy ucho jedno z drugim, żeby był na samej górze, bo on jest dużo bardziej naciskany niż pozostałe. Jak go dasz na samym dole, to on będzie miażdżył ten węzeł. Po prostu te dwa się zrobią luźne, a on jest, wiesz, on jest miażdży i tylko on będzie pracował, a te dwa nie. No nie, po prostu zrobi się w ten sposób. O, tak. I te dwa praktycznie już, wiesz, po obciążeniu nie będą. A jak się go wrzuci na górę, to ten węzeł pracuje dużo lepiej, dużo mniej się zaciska. Jest w ogóle przyjemny do rozwiązania. I wiesz, przy zaporęczowaniu w V po prostu te uszy zająca są takie fajne, bo bardzo łatwo się reguluje. Jest ten węzełek, to sobie możemy skrócić, to sobie możemy wydłużyć. Zasada jest taka, że ten kąt między ma być między 120 a 30 stopni. Dążymy między 60 a 90. To jest ten taki optymalny. 120 nie przekraczamy, praktycznie bardzo trudne by to było do przekroczenia, ale jak wiesz, mamy tak i zrobisz na sztywno, no to się ułoży troszeczkę więcej, nie fajnie, bo po prostu rozkład sił wtedy przekracza 100% na punkty.
Tak, tak.
To już lepiej zrobić główny zabezpieczający po prostu, bo te punkty będą mniej obciążane. Co prawda fałka ma ten plus, że możesz pozycjonować, bo jak ci idzie studnia, z jednej strony mogą być brzytwy, ty niekoniecznie chcesz na środku, możesz chcieć, żeby ta fałka była z którejś strony, no i możesz z tymi uszami, ale w przypadku, gdybym chciał zamontować fałkę tutaj, wiesz, na takich odległych punktach, to uszy zająca nie są już super, super rozwiązaniem, bo są linożerne, po prostu mi to za 4 metry mi zajmie.
Mhm.
A mogę zrobić to na 2 metrach liny, a nie na 4. No to wtedy ósemka z motylem. Jaki, wiesz, lubiany. Bardzo często, bo wtedy też karabinka nie trzeba skorzystać, tylko ósemkę sobie wiązujesz punkcik i w Tatrach bym z tego nie zjeżdżał, ale na wyprawie to taki punkt to by było złoto. I w drugiej części dnia będziemy sobie walczyć z tymi fałkami. Teraz to ja wam tylko dokończam jakby temat. A pamiętasz, Patryk, jak się robi tego pośredniego?
No, mniej więcej.
No, zaraz, zaraz zweryfikujemy.
Uszy tak się robiło, no.
I widzisz, mimo że go tak napiąłem dość mocno, to i tak mi się tak po obciążeniu myślę, że byłoby mniej niż 120, ale nie ma sensu jakby aż tak.
Było to co przed chwilą, no to z ósemki. No już zajęcie.
I bym sobie spokojnie mógł wydłużyć. To jakby nie kuje tak w oczy w jaskiniach kursowych, ponieważ macie potężne batinoxy, punkty co mają, wiecie, 4 tony. Ale na wyprawie, jak macie spity, które są w słabej skale i nie jesteście, bo przed chwilą je wierciliście i nie jesteście im za bardzo tam chętni zaufać, to już wtedy się tych kątów pilnuje, no nie? Żeby no na tej fałce jednak idzie 60% na punkt, jak dobrze to zrobisz i wtedy bardzo ci zależy, żeby było te 60%, także idzie. Ale gdyby tutaj było dość ciężko się przepiąć, gdyby poręczówka dalej szła Jakby ta lina się nie kończyła w ten sposób, tylko gdyby trzeba było, wiesz, przepiąć się tutaj na przykład na tą linę do wychodzenia i pójść kawałek dalej, bo tutaj stąd idzie lina. Bo ktoś zamiast robić uszy zająca jednak stwierdził, że przeoszczędzi, zrobi tak. I musisz po tym fragmencie liny przejść, no nie? To przepięcie się stąd normalnie robi się tak, że wpinasz się lążem tutaj, no nie?
Aha.
W ten. Ale w przypadku takiego ucha, no tak się tu wepniesz lążem, no to raz, że wiesz, jak w nim zawiśniesz, no to ci się robi coś takiego.
No to tak, zrobi się jajo.
Dwa, że w razie awarii punktu, no to masz takie loty, że już się robi niefajnie. Bardzo często przy poręczowaniu dużych fałek, gdzie te ramiona są rozbudowane, robi się tutaj specjalny motylek do przepinania w tym miejscu. Się go tam jakoś tam zawiązuje i teraz się go układa, żeby był jak najbliżej tej fałeczki. Bo czasami możecie się po prostu spotkać z sytuacją, gdzie mimo że fajniej by pracowały uszy zająca, no po prostu nie było aż tyle liny. Na wyprawie może wam się zdarzyć sytuacja, gdzie te ramiona fałki mają po 4 metry, no nie? One po prostu są gdzieś tam w pizdu do jakichś drzew i bez tego motylka to tutaj po prostu awaria punktu to by była śmierć gościa. No on tam 8 metrów poleci gdzieś tam, znaczy 4. Ale czasami jest to po prostu konieczne. A na jaskiniach kursowych nie, może gdzieś tam w jednym miejscu się z tym spotkacie. W każdym razie tak przy dużych fałkach się to robi. A teraz, Patryk, bym chciał, żebyś to zrobił z pośredniego tatrzańskiego.